Aby edytować ustawienia profilu agenta, należy kliknąć w zakładkę Agenci, a następnie nazwę agenta, którego chcemy edytować. Możemy teraz zmieniać ustawienia i dane w poszczególnych sekcjach. Informacje podstawowe, takie jak imię i nazwisko, e-mail nie może być zmieniony. Ustawienia regionalne oraz domyślny filtr, który będzie się wyświetlał agentowi po zalogowaniu. Można także ustawić powiadomienia e-mail, jeżeli są jakieś tikety przypisane do agenta. Można także włączyć lub wyłączyć korektor słów podczas pisania wiadomości, weryfikację dwuetapową. W następnej sekcji można zarządzać uprawnieniami danego agenta, zdefiniować mu stopkę przypisaną tylko i wyłącznie do tego jednego agenta. Można także w sekcji godziny pracy zaznaczyć, w jakich godzinach agent jest dostępny, w jakich godzinach pracuje. Można także ustawić dźwięk powiadomienia oraz domyślny filtr w PageLinkerze.